Protest w Józefowie już się skończył. Ja w, nie jestem w stanie znaleźć chyba odpowiednich słów, żeby opisać to, co czuję i to, co myślę po tym, kiedy zobaczyłem i usłyszałem Jarosława Kaczyńskiego. W, jakie to szczęście, że byli tutaj ludzie, w, było pewnie około pięciuset sześciuset osób, które, w którym powiedziałem, co powiedział Kaczyński, i oni nie mogli w to uwierzyć. Ludzi uśmiechniętych, ludzi, którzy przyszli z rzeczywiście pokazującymi w, też poczucie humoru Polaków transparentami. Ja dzisiaj widziałem takich mnóstwo. Jeden, już, no parę było takich, których nie zacytuję, ale jeden mi się dzisiaj tutaj bardzo podobał, chociaż nie zgadzam się w ocenie średniowiecza jako epoki, że Jarek, jeżeli marzy ci się średniowiecze, to zrzucimy ci się na Simsy. W, ludzie przyszli powiedzieć, że nie są bezwolnymi marionetkami. Natomiast to orędzie, czy to wystąpienie, które dzisiaj wygłosił człowiek, który przecież, przypomnijmy, odpowiada w, dzisiaj w rządzie za bezpieczeństwo publiczne, bo jest szefem komitetu, który to nadzoruje, wypowiedział dzisiaj de facto Polakom myślącym inaczej niż on wojnę. Wypowiedział wojnę, pokazując, że jest gotów utopić Polskę we krwi, żeby tylko zrealizować swoje ideologiczne obsesje. Krokiem za daleko było nakazanie Przyłębskiej wydania w środku epidemii tak różniącego Polaków w orzeczenia, ale to, co dzisiaj usłyszeliśmy, przeszło wszystkie granice. I tak patrząc na zimno od strony politycznej, mniej więcej chyba wiemy i rozumiemy, po co Kaczyński to robi. Kaczyński robi to po to, żeby być najbardziej radykalny w całym obozie, doprowadzić do sytuacji, w której już nie Konfederacja, już nie jacyś ludzie, którzy mogliby okrążać go z prawej strony, tylko on jest największym radykałem spośród radykałów, to on rozdaje karty, to on jest teraz punktem odniesienia i to do niego wszyscy się dzisiaj muszą zwracać. On chyba już zrozumiał dwie rzeczy. Po pierwsze, że może już sobie zapomnieć o jakichkolwiek wyborcach środka. Że zapomnieć można już o, o jakimkolwiek centrowym elektoracie PiS. On dzisiaj poszedł po krawędzi i po bandzie, bo dzisiaj, i to jest rzecz druga, zobaczyliśmy człowieka, który chyba zaczyna mieć świadomość, że nigdy żadnych wyborów już w Polsce nie wygra. Że jeżeli nie zmobilizuje swoich i nie, i nie poszczuje ich na innych, to nie będzie w stanie ocalić ani swojej władzy, ani swojego chorego projektu, do którego wszystkich nas chce zapisać i wyprać nam mózgi, ani przede wszystkim tych, którzy dzisiaj pewnie go jeszcze podjudzają. A mówię tutaj o tych wszystkich, którzy zawdzięczają mu hajs. Nie tylko władzę, ale hajs. Tych wszystkich, którzy siedzą dzisiaj poumaszczani przez PiS i w ogóle Zjednoczoną Prawicę w spółkach Skarbu Państwa i tam się pasą. To są dzisiaj ludzie, którzy mają najwięcej do stracenia, a nie nawet sam Kaczyński czy PiS, który mógłby w pewnym momencie odpuścić, zostawić opozycji cały ten bałagan i powiedzieć, to teraz wy sobie radźcie, a my będziemy w opozycją, która będzie was co chwila punktować i krytykować. Tu jest dzisiaj pies pogrzebany. Natomiast to, w jakiej formie się to odbywa i to, jak bardzo pokazuje, jak ten człowiek oderwany jest od rzeczywistości, jak z niczym się nie liczy, To jest dla nas największe ostrzeżenie, jakie możemy dostać. Rządzi nami człowiek opętany swoimi obsesjami. Człowiek, który jest w stanie przelać nie swoją, nie swoją, bo on palca z domu nie ruszy, zasłaniany kordonami policji, straży marszałkowskich i, i y, y, prywatnych agencji ochroniarskich. On się nie pobrudzi. On będzie przelewał naszą krew. To jest wasz wódz, droga prawico, to jest wasz lider. Czy wy wiecie, co on dzisiaj zrobił w państwie, w którym zabito waszego działacza, Rosiaka, w którym zginął Paweł Adamowicz? Czy wy wyobrażacie sobie, co on dzisiaj zrobił? On doprowadził do tego, że nawet jeżeli nie zrobią tego demonstranci z jednej albo z drugiej strony, bo nie wytrzymają emocje, bo coś w kimś pęknie, bo komuś odbije, to mogą to zrobić prowokatorzy. I na następnej demonstracji może się polać krew, polska krew. Pan oszalał, panie Kaczyński, doprowadzając do takiego zwarcia, które do tego rozlewu krwi wprost prowadzi. Pan, powtórzę to jeszcze raz, dla swojej obsesji chce utopić nas, nie siebie, w naszej własnej krwi. Jest pan opętany władzą. Nie rozumiem, jak można było dopuścić do tego, żeby tego nie zauważyć. Dzisiaj, powtórzę to jeszcze raz, bo może ktoś nie słyszał, Kaczyński wezwał wyborców i sympatyków PiSu do fizycznej obrony kościołów, do fizycznego przeciwstawiania się demonstracjom, nazywając je złem, wzywając do tego, że, że znaczy nazwał to, co się dzisiaj dzieje, wojną, którą oni z nami muszą wygrać. On dzisiaj wypowiedział milionom Polaków wojnę. Człowiek, który ma odpowiadać za bezpieczeństwo, spokój i to, żeby w Polsce wszyscy czuli się jak w domu. Czy widzicie, z kim mamy dzisiaj do czynienia? I oczywiście, że wyhodowało go też bezjajectwo znacznej części opozycji, która niektórzy z nich dzisiaj wydali po pięciu dniach oświadczenie, że mają głęboki sprzeciw. To jest rzecz, która w, która, która w nas nie wywoła tego, że my się teraz schowamy i skulimy. Bo możemy się domyślać, jaki będzie jego następny krok. On wprowadzi stan wyjątkowy. Stan wyjątkowy to jest sytuacja, w której będzie cenzura, w której zostanie zawieszona możliwość nie tylko zbierania się, ale działanie partii politycznych i organizacji społecznych, bo to przewiduje stan wyjątkowy. Ja myślę, że on niestety idzie w tę stronę, że on dawno już y, chciał zagrać taki scenariusz, ale dzisiaj wymyślił sobie, że w ten sposób ogarnie również kwestię epidemii, bo jak nas zamknie policją wszystkich w domach, to nie będziemy, to, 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 to wymusi lockdown. W, w tym swoim chorym umyśle tak to sobie wszystko pokombinował. Ja, słuchajcie, jestem y, nie to, że przerażony tym, co dzisiaj usłyszałem, jestem tym absolutnie zdziwiony, y, że w y, tym, że dożyłem takiej chwili, w której ktoś jest w stanie zaryzykować życie i zdrowie ludzi dla zrealizowania swojego politycznego celu. W, to nie jest Mesjasz, to nie jest, za którego chciał się uważać, to jest antychryst. To jest ktoś, kto podając się za Mesjasza, chce skrzywdzić ludzi.
Pamiętajcie, że my w tej sytuacji musimy zachować przede wszystkim jedno: nie dać się sprowokować. Naszym celem nie jest to, żeby kogokolwiek z ludzi skrzywdzić. Naszym celem nie może być to, żeby doprowadzić do tego, że na ulicach poleje się krew i podsycać jeszcze całą tę sytuację. My nie możemy być dzisiaj nigdzie indziej. I my jako Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zaproponujemy wam i pokażemy, bo mam już je w głowie i rozmawiałem o tym z naszymi aktywistami, pokojowe formy protestu. Takie, które są na właśnie te, na ten czas trudny skrojone. Bo my nie możemy dzisiaj milczeć. My nie możemy dzisiaj patrzeć biernie, jak on robi z nami co chce. Według swojego chorego scenariusza. Będziemy protestować, będziemy stanowczy w tym proteście, ale nigdy nie przekroczymy granic agresji. Nigdy, żeby nie wiem, co na nas mówiono i co krzyczano, i jak pluto i jak bito, nie będziemy oddawać ciosem za cios, ale nikt nas z miejsca, w którym jesteśmy, nie ruszy. Bo to jest taka sama moja Polska, jak pańska, panie Kaczyński, który wymyśliłeś sobie, że masz prawo własności do mnie, do moich bliskich i do mojego sumienia. Nikt ci go nie dał. I pamiętaj, że to jest, że to jest twój koniec. W tym sensie, że tak jak powiedziałem, nigdy już więcej Kaczyński w Polsce żadnych wyborów nie wygra. Bo zmobilizował takie siły w ludziach i taką energię w ludziach, że jedyne, co może teraz robić, to trwać przy władzy, opierając się na coraz bardziej radykalnym elektoracie i na coraz bardziej radykalnych poplecznikach. Spala już swoje ostatnie zasoby, dalej już nie ma nic, jest tylko ściana. Ale ja nie zamierzam zostawiać Polski w rękach szaleńca, który jest w stanie Polskę mojego dziecka utopić we krwi, utopić we wzajemnych waśniach. Będziemy protestować. Zobaczy pan, co to znaczy spokojna stanowczość. Zobaczy pan, co to znaczy determinacja i zobaczy pan, że nasze zwycięstwo zechcemy sobie przyrządzić na zimno. Nie będzie większego upokorzenia dla Kaczyńskiego, nie, nie mazanie biur PiSu, nie wymyślanie w, jakichś ataków fizycznych w to, czy, na to czy inne miejsce. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie powyborczy poniedziałek, w którym okazuje się, że PiS dostał w sondażach takie manto, że właśnie przechodzi do śmietnika historii. Wyobraźcie sobie tę satysfakcję, którą będziemy mogli wtedy odczuwać i, jak to ktoś słusznie powiedział, pójść na piwo, powspominać naszą walkę, a później o nich zapomnieć, bo na to zasługują. To całe wodolejstwo, ten cały fałsz, który dzisiaj lał się z mównicy sejmowej. Słyszeliście, co mówiła minister Maląg o działającym podobno cudownie programie wsparcia dla osób i dla dzieci z niepełnosprawnościami, dla rodzin z niepełnosprawnościami. Później przez całą Polskę niosło się to kłamstwo. Mówiły to dzieci, mówili to rodzice dzieci z niepełnosprawnościami. To kłamstwo. Jak wam nie wstyd tak kłamać, kiedy chodzi o życie i zdrowie ludzi?
Słuchajcie, w, ja nigdy nie sądziłem, że, że, że znajdziemy się w takim punkcie. Nie, nigdy w życiu nie będę nikogo namawiał do przemocy, ani do ataków, ani do mazania, ani do dewastowania, ani do przerywania nabożeństw, bo to absurd i to jest droga donikąd i to jest młyn, woda na młyn tego szaleńca, który będzie miał wtedy pretekst, żeby pokazać w swojej głupiej, propagandowej telewizji, że to ta strona to agresorzy, a oni to chór konsystorskich dziewic. Co za bzdury, nie możemy się dać sprowokować. Natomiast nie możemy też dzisiaj być jak siedzące, po prostu jak trusie siedzieć teraz i zastanawiać się nad tym, ojejku, a czy to wypada, czy nie wypada. Znowu będzie to samo, co jest zawsze w polskiej demokracji, że jesteśmy przeciw, ale później jak idziemy do wyborów, to połowa z nas ma grilla, albo ważniejsze sprawy, albo macha ręką i mówi: panie, oni to po jednych pieniądzach, mnie polityka nie interesuje? A jak zaczną pałować wasze dzieci? Mówię do tych, którzy do tej pory się nie zdecydowali. A jak się okaże, że to tobie odbierają wolność, to wtedy się zainteresujesz? Czy my zawsze do jasnej cholery musimy być mądrzy po szkodzie? Chór dziewic zhańbionych we śnie. Ojejku, jak to się stało? Co to się wydarzyło? Jak to możliwe, że, w, że, że Kaczyński rządzi w, i że PiS rządzi? Bośmy się nie zmobilizowali, bo nie zrobiliśmy tego, co powinniśmy zrobić, tak jak powinniśmy zrobić. Ja pierwszy biję się w swoje piersi. Słuchajcie, spokój nas może uratować. Spokój, ale i konsekwencja. On naprawdę postanowił utopić nas we krwi, ale my mu się nie damy we krwi utopić, bo tak jak powiedziałem, to jest nasza krew, a nie jego. W, będę z wami, a wy bądźcie ze mną i bądźmy razem przez ten cały czas. Bądźcie z naszymi aktywistami, bądźcie z tymi wszystkimi, którzy dzisiaj będą walczyć o wolną Polskę, o Polskę wolną od obłędu, w, który dzisiaj zobaczyliśmy w wystąpieniu człowieka, który postanowił w ten spektakularny sposób zakończyć swoją polityczną karierę. To nie jest pana Polska, panie Kaczyński. Ona jest nasza i pokażemy to panu w najbardziej stanowczy, spokojny i metodyczny sposób, o jakim się panu nie śniło w tych pana snach o tym, że będzie pan wygrywał wojny. Wojnę to pan sobie może wygrywać, już nie powiem gdzie i w jaki sposób. My panu w Polsce wojny domowej zrobić nie damy, mimo że dzisiaj pan o niej marzy. Obrońca Kościoła się znalazł. Obrońca Boga, obrońca wartości, obrońca patriotyzmu, obrońca życia, który dzisiaj zaryzykował życiem swoich rodaków. W, nie ma więcej słów, żeby opisać tę hipokryzję. Do roboty, moi drodzy. Nie będzie już niestety spokojnego czasu przez najbliższy czas, ale wierzę, że wygramy. Wierzę, że zwyciężymy. Jestem o tym głęboko przekonany, choć ta droga, jak widać, nie będzie łatwa. Jak nas zamknie w domach, to i w tych domach zrobimy rewolucję. My Polacy jesteśmy tak pomysłowi, że poradzimy sobie z tym bez absolutnie najmniejszego problemu. Dzisiaj mobilizujcie swoich znajomych, dzisiaj mobilizujcie się nawzajem. Dzisiaj musi być nas tutaj pełno. Tutaj, na ulicach, Ale też na Facebooku, ale też na Twitterze, ale też w rozmowach, ale też wszędzie tam, gdzie dzisiaj w tych trudnych czasach jesteście. Żarty się skończyły, panie Kaczyński. E, rzucił pan dzisiaj wyzwanie w najgłębszej części mojego patriotyzmu i mojego poczucia obywatelskości. To już nie jest opowieść o robieniu polityki. To jest opowieść o tym, że pan chce zniszczyć coś, co dla mnie jest święte. Wspólnotę, ojczyznę, a także mój kościół. Ja na pewno nie zamierzam panu na to pozwolić, póki żyję. A pałować mnie, zamykać jak będziecie chcieli, czy zamykać mi usta możecie sobie na tysiąc różnych sposobów, w ogóle mnie to nie rusza. I myślę też, że nie rusza większości z nas. Zrobimy tę robotę. Odzyskamy Polskę z rąk ludzi, którzy chcą dzisiaj utopić ją we krwi i szafować naszym życiem. Odzyskamy ją tak, jak jeszcze, jak im się nie wydaje, że można to zrobić. Pokażemy im klasę, ale pokażemy im też żelazną stanowczość. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i nie dajcie się też wystraszyć temu, co opowiada Kaczyński, bo może on taki też miał cel, żeby nas postraszyć, żebyśmy się przerazili, że dziadek tupnie nogą i wyprowadzi wojsko na ulicę. No niech wyprowadza, żołnierze to też ludzie. Niech wyprowadza milicję, niech wyprowadza co tam sobie chce. Może ma jakieś czołgi na tym Żoliborzu. Panie Kaczyński, nie z nami te numery. Tyle mam dzisiaj panu do powiedzenia.